Sprawdźmy, jakie to eliksiry. Czysta celność znowu! Ile tej czystej czelności? Celności. W kółko czysta celność. Plus do magii ducha. Bieraj. A właściwie to nie ty powinnaś brać, tylko on. Wait. On. Teraz ty nas uleczysz. Zapiszemy grę. I lecimy dalej. Fiu, fiu. Widzicie to? Widzicie to? Czy wy to widzicie? Ja też to widzę. Toro, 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 to, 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 toro, to. Och, co za szkoda. Niam został poprądowany. Ale go wcięło. Co to za dźwięk? Chyba mi się wydaje, że on nawet schudł, jak tam się znalazł.
Powiodło się im. Przez jakiś czas Niam nie będzie nikomu sprawiał kłopotów.
Doskonale. Zajmą godne miejsce w Halenhalcie.
Chcę o tym z tobą porozmawiać, Kronie.
A cóż takiego chciałeś nam powiedzieć, strażniku?
Bawiłeś się nimi jak pionkami na szachownicy. Może powinniśmy powiedzieć im prawdę?
Chyba posuwasz się za daleko, strażniku.
Poświęcili wszystko, by ci służyć, Kronie. Zasłużyli na prawdę i, jak myślę, na nagrodę. Jeśli przyjdą do Arslegardu, by zająć miejsce w Halenhalcie, nie wpuszczę ich. Po tym wszystkim, co zrobili, zasługują na coś lepszego niż oczekiwanie na śmierć. Ci śmiertelnicy uwięzili Boga.
Wydaje mi się, że polubiłeś tych śmiertelników w handlu. Ale być może masz rację. Oto czym ich obdarzę. Będą mogli swobodnie wchodzić do Arslegardu, ilekroć zechcą. A kiedy przyjdzie ich czas, czekać na nich będą godne miejsca w Halenhalcie. Gdy już jednak wejdą do Halenhaltu, nie będą mogli go opuścić. Nigdy.
Myślę, że to wystarczy, lordzie Kronie.
Gdy zjawią się tu znowu, dasz im to, strażniku.
Co to jest?
To ich prawdziwe pismo przeznaczenia.
No i mamy to, na co czekałam. Nie wiem, ile już nagrywam tę grę, no w każdym razie czekałam na to bardzo długo. Jest to nasz taki finałowy jakby dyplom. Mamy tutaj napisane nasze osiągnięcia jakby finałowe i napis. Po uwięzieniu Niama w grobowcu Tysiąca Strachów w końcu udaje się wam wypełnić wasze przeznaczenie. Jeszcze przez lata skaldowie i poeci będą śpiewać pieśni o waszym heroizmie i chwale. Jednocząc sześć klanów Hedianu przeciwko wspólnemu wrogowi, zachęciliście je do przerwania walk między sobą i stworzenia jednego prosperującego państwa. Całkowity czas 1 lat, brawo, może, nie wiem, spodziewałem się, że będę to robić 5 lat. 1 rok, 8, 0 miesięcy, 26 dni, oczywiście w grze, bo bez przesady. I wynik punktów 15 938. Jeżeli chcecie spytać, na co się składają punkty, to będzie wszystko równo, nie wiem, ile co jest warte, w każdym razie wszystko, co zrobiliśmy, się składa na punkty. Są misje, których nie wykonaliśmy, zresztą mam je zamiar wykonać jeszcze po tym właśnie dyplomie i tak dalej, oprócz smoka. No i oczywiście tutaj się kończy główna fabuła gry, co nie znaczy, że gra się kończy, to normalne. Możemy właśnie tak zrobić. I możemy tam pójść, pójdziemy jeszcze sobie pogadać z kimś. Znowu mam czerwone, no co za świat. Wszystko wybiłam, pokonałam Boga, a mam czerwony. No tak, musi być pozytywny akcent zakończenia gry, wiem. Już zrozumiałam to. Mogę poprosić o zielone na chwilę. Chcę mieć chwilę spokoju. Sekundę spokoju. 5 sekund spokoju. Czekajcie, no dobrze. Kobito.
Błogosławię was, moje dzieci.
Dobra, to ty nic nie powiesz, nie pogratulujesz mi nawet.
Kto staje przed obliczem Krona?
Uwięziliśmy Niama. Wiem, gratuluję, nie mam czasu na rozmowę ze śmiertelnikami. Bywaj, bywajcie, bywaj. Właśnie, jak widzieliście podczas jego gadaniny. Nie ma oka, nie ma oka. Jednego. Aha. Zasada numer, znaczy zasada. Wiem, że prawdopodobnie znowu było słabo słychać ich dialogi. Nie chcę za głośno ustawiać gry, bo potem nie będzie mnie słychać w trakcie grania, więc jeżeli nie słyszeliście dobrze, to po prostu w tym momencie, jako że się nie odzywałam, to nie będę nagle krzyczeć tam coś, tylko po prostu pogłośnijcie sobie ten kawałek. I wtedy będziecie lepiej to wszystko słyszeć.
Witajcie, śmiertelnicy.
No, mam czerwone, no wait! Dobra, chcę mieć zielone. Chcę zapisać grę i mieć zielony. Co za świat. To wymyślił w ogóle. <clears throat> Mogę chociaż nie mieć bulwersa na koniec gry.
Proszę o zielony. Ej, ty, jak ty ten?
Kto staje przed obliczem Krona?
Kron, weź mnie właśnie żółty, zielony zrób, dzięki. Zapisujemy grę w takim razie. Tutaj skończę te dwa odcinki, które nagrałam teraz. Chyba dwa wyjdą z tego. Jakoś, no wszystko jedno, w każdym razie te odcinki. Tę sesję krótką. Teraz zrobię sobie przerwę w nagrywaniu jakąś tam. No zresztą ja to będę wrzucała cały czas, to jest chyba 116, 117 odcinek, więc spokojnie będzie jeszcze będzie wrzucania. Ja to mówię dzisiaj, czyli jest, zaraz wam powiem, jest 6 listopada, a kiedy to wrzucę, to będzie już pewnie grudzień, coś koło tego, albo no nie wiem, coś w tym stylu. Dlatego prawdopodobnie zajmę się smokiem dopiero po świętach, wobec czego ja wam życzę wesołych świąt, tak, zgadza się. I wszystkim, którzy to oglądają, bardzo dziękuję za wszelkie komentarze, za wszystko. Oczywiście no smokiem się zajmiemy i w ogóle, no ale jeżeli ktoś tylko ogląda do głównej fabuły, bo reszta go nie interesuje, no to już mu bardzo dziękuję za to. I mam nadzieję, że wam się podobało, bo mi się podobało nawet bardzo, szczególnie moje bulwersy i takie inne. Wasze komentarze przede wszystkim mnie rozśmieszają do łez. Także i za wszelkie podpowiedzi, za wszelkie jakieś tam niedomówienia, że coś tam się pomyliłam, że coś tam, że starzenie się na przykład postaci, że nie istnieje, to w ogóle to nie powiedziałam, to jest bardzo ważne. No, wiecie, o co mi chodzi. Dlatego ja wam dziękuję, zobaczymy się przy smoku i przy jeszcze jednej lokacji. Jest to zadanie związane z kulami więzi w bankach. Jako że nie korzystam z banków, to nie wchodziłam tam. W ogóle zapomniałam o tej misji. No w każdym razie jeszcze się nią zajmiemy, w razie jakby ktoś potrzebował porad do niej. Czyli mówię tak, będą dwie misje na pewno, związana ze smokiem i z kulami więzi. To tyle. Dziękuję wam za oglądanie raz jeszcze. Do usłyszenia, trzymajcie się i wesołych świąt!